Krytyk, wciąż gadasz, powiedz co fermo w sumie. Jak możesz coś oceniać, czego nie rozumiesz? Masz ego i kierunek, w sumie w rapie nie jesteś. Na swoim odbiorniku jedyne co łapiesz eskę. Pokażesz co jeszcze, jaką masz tu płytę. W twoim wydaniu hip-hop to tu unlimited nas dwóch. Ja z tym bitem płyniemy wśród liter. Żyjemy tu w przemycie jak sample na Technicsie. Ale co ty wiesz o samplach? Jedyne co posiadasz to z dyskiem Winampa. Z sześciu moich płyt pewnie wszystkie masz tam. Jeszcze pyskiem paplasz, jeszcze w pizdę wam dam. Mój mózg to Maybach, wasz nie zna się na autach. Tu klucz do wajba na peryferiach miasta. Znajdź nas, ekspert od poetów, wiesz co? Nie znajdziesz nas, bo twój świat to internet, społeczność. Intelekt pod kreską, witaj w świecie klawiatur. Leonów, co nie odróżniają reggae od rapu, nie wiem. Chłopaku, pewnie znów nie zrozumiesz, póki nie dopadnie jakiś chuj. Cię pod klubem stracisz w bójce dwie dwuje jedynki i honor, dalej twierdząc, że te teksty są o niczym. Rzekomo. To mój czas, by żyć, iść własną drogą, słowem nadając siłę i jasną wiadomość. Ten rap w nas tli. To wyrażam w zwrotkach, krytyk zapomnij, ta zasada jest prosta.
To są wrzaski, nie piosenki. Przez te wszystkie tranzystory jestem już zupełnie chory.
Krytyk, zbyt trudne to by się odnaleźć wśród tekstów, co przekrój sceny pchają w szalec, stanąć na niej czy iść stąd nie mój problem. Grają tanie tu disco, wszystko na opaloną mordę, głodne piku. Źrenice tople z klipów, kibice to chce typtu. Co widzę parę cycków, co słyszę tani wytwór. Na morzu spermy strefy marketingu, co jest krytyk, ty lubisz mocne klipy. Twój mózg zjadły media, kluby i koksy bizy. Na widok co po niektórych to proch się krzywi, co noc te ksywy. A co ty chcesz od nich? I jak chcesz oceniać, nie czując doby ironii? Co ty zapomnij, nie dla ciebie ten hip-hop, bo rozum twój został gdzieś pod sklepem z dziwką. Raz, dwa, po trzecie wyjdź stąd. Masz rap, co zmiecie cię pizdo, jak w duecie Kliczko. Szybkość ciosu plus siła to dla osłów, drabina pełna boksów, kabina dla fachowców, orbita co wiesz, many o breakach. Dla ciebie słuchać bębnów samych to udręka, my luz mamy w dźwiękach, póki co many nie pękaj. To tylko piosenka kategorii rap hip-hop. Mówię tak, byś zrozumiał, że to o tobie wszystko.
Jak to można tak bez przerwy szarpiąc struny szarpać nerwy?
Chciałbym, żeby każdy miał tak samo z czosnku poukładane, tak jak ja. Chciałbym, żeby każdy miał tak samo z czosnku poukładane, tak jak ja. Chciałbym, żeby każdy miał tak samo z czosnku poukładane, tak jak ja. Chciałbym, żeby każdy miał tak samo z czosnku poukładane, tak jak ja. Chciałbym, żeby każdy miał tak samo z czosnku.